Serdecznie stanę sobie tutaj w cieniu, bo będę miał pod słońce inaczej. Zaczynamy tego vloga, pierwszy vlog, wyjazd do Brodnicy na mecz. Yy, ja idę na autobus. No i to tyle, lecę, chciałem tylko powiedzieć. I zobaczymy się gdzieś tam już na Olimpii, czy tam w autobusie się jeszcze odpalę. Cześć.
King of the road. Trailer for sale or rent. Trailer for sale or rent.
Już dojechaliśmy. Nie, no to znowu, nie, teraz nie mam pod słońca chyba. Chociaż nie wiem. Dojechaliśmy na pocztę. Na poczcie, yy, z poczty już idziemy na Olimpię, mam bliziutko. Dosłownie chwila. Yy, wsiadamy do busa, w busie sobie się jedziemy. No. No i gdzieś tutaj, nie wiem, taką przebitkę, może nie przebitkę, tylko jak wyjeżdżałem autobusem, wam wrzucę za chwilę. Jak jechałem autobusem, no, a tak to ogólnie, no nie wiem, widzimy się gdzieś w autokarze, może na Olimpiach będę. Na vlogu jesteś! Przywitaj się. <laughs> Nie ma. Witam.
Konrad jest rudy.
O ty! Jesteś na vlogu.
Chyba ty. A ty jesteś u mnie, nie ja nie u ciebie.
No na vlogu jesteś. Jesteś u mnie.
No, ty, ty jesteś u mnie.
Co? To, to jeszcze on jest na vlogu.
A po co?
Co on robi? Układa kostkę Rubika.
No. A po co?
Jeszcze on jest na vlogu.
A po co? Nie wpychacie się w kadr.
No właśnie.
To jest prywatna piana menu.
Jaka prywatna?
No.
Dobra, mrozicie. Tam kanary.
Ucieka przed nimi, nie widzisz?
Piątka. O, zdążyłeś. Żółwik.
Przywipione.
Piątka, żółwik, beczka.
Ten
Chłopie, jesteś na vlogu. Przywitaj się.
Jak się spoczył.
Nie no co ty? Byliśmy, mamy esę, no i...
A mi słuchawki nie działają, bo się rozładowały.
Skąd?
Dobra, no to jedziemy. Mm.
Będę płakał.
Skąd, skąd trafiłeś na Zaria?
Ogon też mamy. Dobra. No i...
Z czego trafiłeś na Zaria?
<laughs>
Jakiej?
To jest przycisk subskrybuj. O ty, co ty robisz? Nie wiem, gdzie jesteśmy. Gdzieś jesteśmy, nie?
My jesteśmy nad morzem.
W Bydgoszczy. Nad morzem, Stegna.
<laughs>
Jedziemy... Ej, w ogóle jak byłem w Stegnie, to jakaś była drużyna piłkarska, ja chcę z nimi grać. Co to jest?
No, ale...
Bracie, którzy ratują nasze pokolenie.
No, super jest dobry.
O kurde. Co ty? O co w tym chodzi?
Ty nie wiesz.
Dobra. Ej. No nie, no znowu on.
Konrad. No chodź.
Wygraliśmy, nie?
Ja strzeliłem siedem bramek.
A ja strzeliłem osiem.
Chodź, pakujemy się do Tak, porwałem cię.
Nie! Nie, nie, nie. To już jest koniec vloga. No co ty robisz? Przegraliśmy dwa do jednego.
Co ty, wygraliśmy?
No przegraliśmy, no.
Strzeliłem dziewiętnaście bramek, teraz jednak. <laughs>
Ale chodzi...
Nie.
Chodzi... Ja tam, wiesz.
Ale co?
W ostatniej minucie był malutki spalony, ja strzeliłem, ale był malutki spalony.
Ja wszystko broniłem. Ja jestem obrońcą i broniłem wszystko.
No, no dobra. No.
Eee, tutaj macie
Mam dużo pieniędzy na zębach, sto tysięcy,
Co?
y, ten, no.
bez jarania działania, więc
Nacisk subskrybuj, no.
Subskrypcję? No dobra, no i siema.